Hej kochani, dzisiaj witam się z Wami w nowym vlogu w mega dobrym humorze. Wyspałam się, Oli spał do 7:30, więc ja już wiem, że to będzie dobry dzień. Wybieramy się na spacer, więc będzie trochę ładnych widoczków. No ale poza tym będzie w tym vlogu cały blog, jak się ubrać elegancko, ale nie panciowato. Często się mnie o to pytacie, więc przychodzę z pomocą i w ramach tego będzie też przegląd butów. Będziecie mieć w opisie wszystkie referencje, jak zwykle u mnie na tacy, więc mam nadzieję, że będzie to dla Was przydatne. Zaraz skoczymy do kuchni i przygotuję dla Was mój totalny jackpot. To jest tak zwana kanapka bogów. Zobaczycie, jest po prostu smakowita. No, jeżeli będziecie się dobrze na tym vlogu bawić, to pamiętajcie o łapce w górę, wtedy jest dla mnie zawsze bardzo miło, że wiem, że jesteście tam po drugiej stronie. Myślę, że możemy zaczynać. I też na dobry początek pokażę Wam zarąbistą marynarę, którą udało mi się znaleźć całkiem przypadkowo. Dlaczego przypadkowo? Od lat miałam taką oto różową z Reserved i za każdym razem jak miałam ją na sobie, czy na Insta, czy tutaj na YouTubie, było o nią mnóstwo pytań, ale no jako, że jest stara i niedostępna, to zawsze Wam pisałam stara, stara, stara. No i stwierdziłam, że znajdę dla Was zamiennik, że będziecie mogli sobie wtedy też taką kupić, skoro ona się tak Wam bardzo podoba. No i znalazłam tą z Bershki. I słuchajcie, jak ją przymierzyłam, to stwierdziłam, że niestety, ale jest tak zarąbista, że jest o wiele fajniejsza niż ta, że <laughs> mogę ją na maksa Wam polecić, ale że też chcę sobie ją zostawić, no bo jest cudna. Czekajcie, może ja wejdę na łóżko, żeby pokazać się w całości. Zobaczcie. Widzicie? Ma super krój, taki oversize'owy jak lubię. Ja już wiem, że widzę ją w milionie stylizacji. Fajnie wygląda z beżami, a ja tych beży mam w szafie multum, ale z czernią też, z szarością, no. Wow, jest totalnie szałowa, więc też Wam dam namiary na nią. Ting, ting, ting. I zauważyłam też pewną zależność. Jak stoję bez okularów, to raczej tak milczę. A jak tylko założę, to odpala mi się tryb showmana. I wiecie, że Oli ma dokładnie tak samo?
Pan to samo, to nie. Nie tu. To nie zabawa prób.
Co jest potrzebne? Chleb, który z Cyrylem roboczo nazywamy beb, jabłko, serek almette i cynamon. No i kanapka szarlotka jest gotowa. Smacznego! Bardzo jestem dumna ze swojego rozwiązania, że przyprawy mam alfabetycznie, więc łatwo mi znaleźć, bo widzicie, w tych worach to byłoby ciężko. I cynamon ląduje po bazylii, a przed gałką.
Nastawiłam się na ból, a jest to taki naprawdę delikatny dyskomfort, takie lekkie ukucie. Pocieszmy wszystkich, tak. Laser Harmony boli jednak bardziej, ale też do wytrzymania, chyba że ja już jestem jakaś odporna <laughs> na wszystko. No ale denerwowały mnie te naczynka, zresztą widzieliście na zbliżeniu, że nie wyglądały estetycznie, a jednak są na takiej wysokości, że nawet jak gdzieś się spódnica podwinie, to było je widać, więc się pozbywamy akurat przed latem. I po zabiegu trzeba takie mieć specjalne pończochy. Ja kupiłam w sklepie medycznym, kosztowały bodajże 7 czy 8 dych. I przez 5 dni, 5 dni tydzień takie trzeba nosić, ale na noc można zdejmować na szczęście. Nie nagrywam tu zbyt często unboxingów, ale ten jest dla mnie szczególny i będę miała w związku z nim dla Was mega, mega niespodziankę, więc zróbmy to tak filmowo. Oh man, nie mam wprawy. Teraz było dobrze. Okej, pozostałymi nie będę rzucać. To jest paczka, którą ja dostałam w ramach współpracy z firmą AVA & May, z którą wiecie, że od dawna działam. Uwielbiam ich, szczerze polecam, sama korzystam, moi przyjaciele, rodzinka też, więc no uwielbiam takie akcje. I tak, świece są z drewnianymi zamknięciami, z wosku sojowego, mają też takie cuda, co w ogóle no, jest sztosem totalnym. To jest świeca w opakowaniu z betonu z rozbiórek. No uważam, że to jest mega. I do tego jest na przykład kartonik z papieru z makulatury. Ale dobra, co dalej? Zajrzyjmy, chodźcie tu do środka. I już ta cała paczka w ogóle pięknie pachnie. To, co ja kocham od nich, to są świece, dyfuzory i mydła do rąk. Bahamy to jest w ogóle jeden z moich ulubionych zapachów, ale jak zwykle wszystkie zapachy, które Wam turbo polecam, które u mnie się sprawdziły, Wam wypiszę w opisie, żeby po prostu było Wam łatwiej, bo po prostu no zniżkę będę miała sztosiarską. Udało mi się załatwić taką jak ostatnio, że jest 40% plus dyfuzor gratis. Ja Wam zaraz to pokażę na kompie, jak to działa. Specjalny zestaw, taki duży dyfuzor, bo klasyczne dyfuzory starczają na 4 tygodnie, a ten na 8-12, bo jest takim gigantem i do tego jest świeca i to jest taki zestaw dedykowany Dniu Mamy, więc jeżeli nie macie pomysłu na prezent dla swojej mamuśki i chcecie jej sprawić coś naprawdę fajowego, no to myślę, że taki zestaw będzie mega. Przyszliśmy do łazienki, żeby Wam tutaj zrobić porównanie. O, przy okazji to już jest mydło, które mi się kończy. No nie, no to nie jest ściema, ja serio używam, serio uwielbiam, wiecie, że jak ja już Wam coś polecam, to Nie ma hały, no i patrzcie, to jest klasyczny dyfuzor, a to jest ten nowy, ogromniasty. I co warto zaznaczyć, to to, że one nie mają alkoholu, mają naturalne olejki eteryczne, więc to nie jest tak, że wdychacie jakieś świństwo, tylko naprawdę to jest spoko. Co jeszcze chciałam wam powiedzieć, że za każdym razem wam mówię o tym dyfuzorze, że to jest moje turbo odkrycie, bo świeca pachnie tylko jak się ją zapali, a dyfuzor cały czas wydziela przyjemny zapach, więc do łazienki, do korytarza to jest genialne. A jeszcze sobie myślę, że taki duży to się super sprawdzi w salonie, no bo mój salon jest dość spory, u mnie jest wysoko, więc taki mały dyfuzor w salonie mógłby się nie sprawdzić, do mniejszych pomieszczeń mega, ale może ten gigant da tu radę. Dobra, to idziemy do kompa, już wam pokazuję, jak działa ten kod i co on daje, bo no jestem zadowolona, że taki sztosik udało się załatwić. Okej, nagrywam tu dla was ekran i chodźmy tutaj po świecę. Wybierzmy sobie świeczkę. O, Rio jest na przykład zarąbista. Ale jeszcze raz wam mówię, że w opisie będziecie mieć wszystkie moje te zapachy najlepsze. Ok, no i tak, wklejam kod GIFTFREE i z 95 zł, zobaczcie, cena wskakuje wam na 57 za świecę i gratis macie dyfuzor. Na przykład Madagaskar, to o Jezu, kocham ten zapach. Mam go w salonie właśnie. I zobaczcie, to macie za friko. A on normalnie kosztuje stówkę. Więc za 57 zł świeca i dyfuzor, no moim zdaniem to jest mega deal. I na dzień mamy, i w ogóle tak dla siebie, plus na dzień mamy możecie się skusić na ten zestaw specjalny, teraz wydany, dedykowany, edycja limitowana. No super. Także tu macie ten kod, ja jeszcze Wam w opisie zawrę, dam link, wypiszę kod i napiszę te moje ulubione zapachy.
My się z ekipą na mały niedzielny spacer. Niektórzy są piesi, inni są zmotoryzowani, ale jest dobrze, jest fajnie.
Jest fajnie. Wystroiliśmy się jak zwykle, jak szury na otwarcie kanału.
Szczury.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now. Reaching for a distant star. Don't stop now. Isn't it strange how we're safe at home? Sitting and counting days until the second go. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just start the top the lungs.
Nagrywam cały ten filmik jeszcze raz, bo słuchajcie, mam nowy aparat, właśnie tutaj na niego patrzę i nie mogę się przyzwyczaić do tego, że ekran jest z boku. I jak odruchowo człowiek patrzy na siebie, to ja patrzę w bok, a nie patrzę wam w oczy. <laughs> Więc nagrywam jeszcze raz patrząc w ekran.
<laughs> Ubolewam nad tym, że nie widać całej stylówki. Ja zaraz wymyślę jakąś przebitkę, bo mam na sobie modne teraz spodnie z rozcięciami, mokasyny, więc po prostu chciałam się Wam pochwalić tym outfitem. A jestem też tutaj dlatego, że mam paczkę z Zary, za mną stoi i są tam bardzo fajne buty. Znaczy mam nadzieję, że one będą fajne. Na zdjęciach były super, ale no to jak zwykle się przekonamy, czy wygodne, czy nie. Zamówiłam ich bardzo dużo, ponieważ chciałam dla Was zrobić przegląd tych sandałek z paseczków, bo one są teraz bardzo modne, znaczy już od dawna i jeszcze długo będą, bo to są buty, które idealnie podbijają stylówkę. Czasami się mnie pytacie, jak się ubrać, żeby było... Jakiś SMS. Jak się ubrać, żeby było i modnie, i elegancko, ale nie panciowato. I często to właśnie do sukienek źle dobrane buty sprawiają, że mam jakiś taki babciny efekt, że to wygląda nienowocześnie, a te paseczkowe buty idealnie, no tak jak to mówiłam, podkręcają stylówki i wśród tych wszystkich butów są też takie zielone sandałki. Ja mam po prostu jakiś niesamowity flow na kolor zielony. Właściwie ten sweter... No dobra, mam kilka rzeczy, ale zielonych butów nie miałam chyba nigdy i marzą mi się, bo ja je widzę do takich prostych stylizacji, black and white, czy cała beżowa i te zielone buty i bang! No, dobra, to co, otwieramy paczkę. PS, tam jest tak łyso, bo już lustro do nagrań przestawiłam i za lustrem widzicie mój schowek na odkurzacz. <laughs> Guilty pleasure. I w ogóle to do tego odkurzacza kupowałam ostatnio nową ładowarkę. Wam się pochwalę. Bo w Wigilię Cyryl upiekł poprzednią, <laughs> więc trochę długo czekałam z zamówieniem, ale wreszcie jest. Wyobraźcie sobie, że my piekarnika używamy bardzo rzadko i trzymaliśmy w piekarniku odkurzacz i ładowarkę i Cyryl, podgrzewając rybę, którą <laughs> przywieźli rodzice na Wigilię, wyjął odkurzacz, a o ładowarce zapomniał i ona się upiekła.
Pamiętacie, jak pół roku temu spaliliśmy Thermomixa? Wydawać by się mogło, że nic więcej już nie zjaramy w piekarniku. Prawdziwa świąteczna fotka.
To jest filmik?
To jest filmik.
Dowody zbrodni, ale no fajnie, stylowo, takie włosy. W każdym razie już jest w pełni sił i za tym lustrem jest właśnie moja super skrytka na odkurzacz, a teraz już serio za tą Zarę się zabieramy. I to jest stylizacja numer 1 do czarno-białych sukienek. Bardzo fajnie dobierać buty w kolorze, ponieważ to jest oryginalne połączenie i też czarne buty wyglądały po prostu tutaj nudno i ciężko, a jakiś taki błysk koloru jeszcze w modnym teraz tym kolorze zielonym, no to jest coś naprawdę bardzo fajnego. Sukienkę można też zawsze zebrać w talii paskiem. Pamiętajcie o tym, że to wtedy na przykład uwydatnia napuszczenie. Co do samych butów, nie jestem przekonana, czy one będą wygodne. Muszę chyba ponosić je po domu, ponieważ te paseczki, te, które oplatają palce, są dość cienkie, więc Tak po chwili jednak się nie da tego sprawdzić, no ale to jest ten plus zamówienia przez internet, że spokojnie po domu można sobie je trochę ponosić i wtedy zadecydować. Chociaż no obcas jest na pewno genialny. Obcas to jestem przekonana, że jest super. Jasna sukienka i delikatne liliowe sandałki. Jest tak świeżo, pastelowo, wiosennie i elegancko. Ja jestem naprawdę przeogromną fanką tego typu sandałków. Moim zdaniem one pasują totalnie do wszystkiego i ja już Wam wcześniej mówiłam, że to są samograje. Nie wiem, może nie poszedł ten materiał, <laughs> bo czasem nagrywam kilka razy, więc moim zdaniem to są samograje, ponieważ one podbijają każdą stylówkę. Te japonkowate przody, do tego się trzeba przyzwyczaić, ale ja już mam jedną parę w swojej szafie i muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo wygodne. Takie buty też dobrze wyglądają w połączeniu z garniturem i tutaj, słuchajcie, przez to, że on ma nieco krótsze nogawki, to jeszcze bardzo fajnie eksponujemy to wiązanie wokół kostki. Oczywiście dłuższe spodnie też by się sprawdziły, bo wtedy po prostu by nam wystawało to wiązanie na wysokości palców i powyżej. Beż i czerwień to jest moim zdaniem super połączenie i taką kropką nad i tutaj by były zdecydowanie czerwone usta. Na jakieś bardziej uroczyste okazje też możemy sięgnąć oczywiście po spódnicę. Fajnie połączyć ją z delikatną bluzką, na przykład taką bieliźnianą na cienkich ramionczkach. Pamiętajcie, żeby wtedy nie założyć stanika, żeby tutaj nie wystawały ramionczka, tylko albo bardotkę, taki bez ramionczek, albo naklejki na sutki. Ja już to sprawdzałam nie raz, to się naprawdę sprawdza. I tutaj mamy lekkość na dole. Mamy taką cieniowaną stylizację, czyli przechodzimy z beżu do koloru czarnego. Ja lubię tak budować stylizację na zasadzie bloków. Często robię też tak, że na przykład buty kolorem nawiązują do bluzki. Moim zdaniem to jest wtedy takie spójne. No i musi być też coś ze spodniami, bo wiem, że są dziewczyny, które ani sukienek, ani spódnic nie uznają. Można się ubrać elegancko i modnie, korzystając z czarnych spodni w kant. Fajnie, jeśli to model nie jest taki klasyczny i obcisły, tylko coś dziwnego, że jest nieco szerszy, ma zaszewki czy dziwną długość, bo to po prostu wygląda nowocześniej. Do tego wystarczy zwykła bluzka, ja tę upolowałam w Reserved na wyprzedaży za 30 kilka złotych. Nie muszą być drogie, nie wiadomo jakie rzeczy, żeby uzyskać fajny efekt. No i jasne sandałki, takie zlewające się ze stopą, przez co sylwetka wygląda na wydłużoną. Teraz Wam wrzucę taki teledysk tych sześciu stylizacji, tak? Sześciu? Sześć par butów było? Nie, pięciu. <laughs> I dajcie znać w komentarzach, która podoba Wam się najbardziej, a po tym teledysku jeszcze się tutaj zniżę do poziomu butów i opowiem Wam, co i jak z nimi.
Podsumujmy sobie. Te bym określiła jako paseczkowe buty dla początkujących ze względu na to, że mają bardzo uniwersalny kolor i nie wyglądają ekstrawagancko, a prezentują się świetnie. Te z kolei to już jest trochę coś bardziej odjechanego ze względu i na kolor, i na te japonkowe paski. Jak miałam je na sobie, to zauważyłam, że na tym fragmencie ten paseczek mi lekko od stopy odstawał. Nie przeszkadzało mi to, ale piszę Wam, żebyście wiedzieli, że tak może w tym modelu się zdarzyć. No czerwone, czyli taka bomba kolorystyczna, ale no czerwony jest kolorem, który się super prezentuje z beżem, czarnym, szarym, granatowym, różowym. Myślę, że można go wykorzystać w wielu stylówkach i te są tutaj fajne, ponieważ można te paseczki przeciągać przez śrubki i tym samym dopasowywać je do stopy. Zielone, na które najbardziej byłam najarana. Nie wiem, co z nimi zrobić, bo mam wrażenie, że mały palec i lekko mi ucieka w bok. No zobaczymy. No i te beżowe bardzo wygodne, bardzo komfortowe i fajnie wygląda ta plecionka z boku. Te też są bardzo uniwersalne ze względu na kolor. Mam nadzieję, że ten przegląd Wam się podobał. Czekam na Wasze komentarze, która stylówka Wam wpadła w oko najbardziej, które sandałki. I dajcie też koniecznie znać, czy chcecie takich poradników więcej. Czy na przykład robić tak, że jest jedna rzecz w 6 stylizacjach, czy 6 rzeczy i w każda w innym, ale te wszystkie rzeczy są jakby z tej samej dziedziny, z tej samej parafii. No i wypadałoby nagrać jakieś słówko podsumowania dla tego lasera Harmony i lasera na nogi. Z jednej strony już mi zniknęły po pierwszym zabiegu te naczynka, a z drugiej jeszcze wymaga to powtórki po 2 tygodniach, więc później w jakimś kolejnym vlogu dam Wam znać jak efekty. Ale już widziałam, że było lepiej, ale te najmocniejsze jeszcze zostały, więc trzeba będzie strzelić w nie jeszcze raz. Co do lasera Harmony, ja Wam w opisie napiszę dokładnie, jak on się nazywa, bo on się jakoś tak XL Pro, Pixel, coś tam, coś tam, nie chcę Was zmylić, żebyście po prostu dokładnie wiedzieli, jaki to był zabieg. Jakie ja widzę efekty? Widzę ujędrnienie, rozjaśnienie, widzę, że sińce pod oczami mi znacznie się zmniejszyły, co jest dla mnie bardzo ważne. Chcesz coś powiedzieć?
Mama taki, mama nasza taki się, mama to jakiś się, mama kopka.
Tak?
Poproszę mama, mama taki się mama.
Aha. <laughs> A przy okazji, no może stylówkę Wam pokażę.
Ja banana.
To będzie mój shiny mundur. T-shirt, ta oversize'owa marynara, dżiny i jakieś fajne sandałki czy klapki. Ale dobra, chyba ja jeszcze nie powiedziałam Wam w końcu do końca, że ten laser dobrze działa na zaczerwienienia, czyli on powoduje, że skóra potem mniej reaguje, jest mniej zaczerwieniona i to był efekt, na którym najbardziej mi zależało. <laughs> No jestem bardzo zadowolona, mogę Wam to polecić. Ryzyko tego lasera jest takie, że można po nim spuchnąć. I na 5 zabiegów zdarzyło mi się to raz. I zobaczcie, jak wyglądałam. <laughs> Strasznie to. A najlepsze jest to, że wtedy mieliśmy taki weekend z przyjaciółmi i cały weekend się nalewaliśmy ze mnie, że wyglądam jak człowiek patelnia i kobieta kot. No tak. Więc już wszystko wiecie i jedziemy dalej z tematami. I jeszcze przed wyjściem pokażę Wam moje mega odkrycie. Takie szmatki z Lidla i one są niby do skórzanych kanap, ale ja stwierdziłam, że przecież zarąbiście to się sprawdzi do przecierania butów i właśnie teraz za każdym razem przed wyjściem sobie stosuję taką szmatkę i to jest sztosik. Nawet je dorwałam na jakiejś promocji i sprawdzają się super. Mogę Wam tę metodę polecić i teraz już możemy lecieć. Ej, jakie ładne kafle na wejściu. Idziemy, co? Do środka. O, no to <laughs> fajnie weszłam przez zamknięte, przez wyjście. No nic, tu próbujemy szczęścia. Od kiedy Castorama jest sklepem z biżuterią? <laughs> Ale zobaczcie, z tych łańcuchów naprawdę można by porobić fajne naszyjniki. O! Czy ja jestem nienormalna? <laughs> Prześliczne są te lampki, takie cudne grzybki. Wow. Ale dobra, wracamy znowu do biżuterii. Pamiętacie, jak Louis Vuitton miało taką kolekcję z kłódkami? <laughs> No myślę, że coś by się tu skręciło do naszyjnika. Beka beką, <laughs> ale teraz wam pokażę screena biżuterii, która jest zrobiona na wzór trytrytków i kosztuje gruby hajs. <laughs> Więc żeby nie było, że ja w tej Castoramie na marne szukam dziwnych rzeczy. No zobaczcie sami i dajcie znać, czy kojarzyliście coś tak dziwnego. Okej, ale Bob budowniczy przyszedł tutaj po ćwierć wałek, więc mam. Ciekawe, jak ja go zapakuję, bo on jest długi bardzo. W ogóle wiedzieliście, że tutaj są takie gotowe panele, z których na przykład można zrobić tylik łóżka? Ja pierwsze widzę. Nigdy wcześniej nie byłam w tej alejce, się tak daleko nie zapuściłam. To jest super opcja. Zobaczcie, jak on elegancko tu wlazł. Ihihi, brudno jest. Ćwierć wałku, mam nadzieję, że przeżyjesz dobrze tę podróż. <laughs> Jedziemy. I po to była ta listwa, żeby zasłonić dziurę, bo kamienica jest krzywa i kominek trzeba było wypoziomować. I teraz zakryjemy tą szparę. Olik, nie, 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 Niuniu, nie podnoś, nie podnoś.
Już jest główny specjalista już jest.
<laughs> Do tego się u mnie używa kulki do ciasta. <laughs> Do remontu. O ja.
Rana mi się otworzy. Przestań, Sylwia, tylko ty nie pokazuj tego.
Jo. Czemu?
A przestań.
To jest real life. <laughs> Jak to przy remoncie jest potrzebna profesjonalna ekipa sprzątająca.
O!
O, ale fajnie. Rybkę naprawiłeś?
Cyryl dostał taki piękny zestaw od zajączka, ale szczerze powiedziawszy nie sądziłam, że będzie to nasza nowa ozdoba kominka. <laughs> Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga i widzimy się już za tydzień w kolejnym.